Więc żeby wrócić do tego godła, tutaj mamy jakby najstarsze symbole, te, jak mówili Ilirowie, ci Ilirci. Gwiazda ma symbolizować boginię Danicę lub Jutrzenkę, a pod spodem ten księżyc ma symbolizować Boga Lel. Po chorwacku się to mówi Lel. Takie imię. I Danica. Oni byli bogami miłości i piękna. Obok mamy godło Dubrownika, paski. 1, 2, 3 paski granatowe, 2 paski czerwone. To godło Dubrownika kiedyś było pokazywane z 8 paskami, 4 czerwonymi i 4 srebrnymi. I kiedyś również na tym godle był wizerunek patrona świętego Vlaho, czyli święty Vlaho, patron miasta Dubrownika. To godło pochodzi z XIV wieku i jak widzimy tutaj do nas nie dotarło w tym oryginalnym kształcie, a w tym trochę zmienionym kształcie. Do tego mamy też godło Dalmacji, czyli wybrzeże znowu, trzy lwy na niebieskim tle. To godło Dalmacji często brano jako godło całej Chorwacji, czyli jako symbol całej Chorwacji i najprawdopodobniej jest najwcześniejszym oficjalnym godłem. Najstarszy egzemplarz przedstawiający głowę trzech lwów na granatowym tle przechowywany jest w Bibliotece Królewskiej w Brukseli. I to godło pochodzi z XIV wieku i jest częścią oficjalnego godła Ludwika I, króla Polski, Węgier i Dalmacji. Tutaj taki Anglicy mówią na to fun fact, czyli taka ciekawostka. To godło Dalmacji czasami jest pokazane też i na czerwonym tle i te lwi czasami mają otwarte usta i pokazane języki. Kolor tego tła, czyli czerwony lub niebieski, był pokazywany w zależności, kto rządził Dalmacją, Austriacy lub Wenecjanie. I znowu, jak Kiedy Chorwacja ogłosiła swoją niepodległość w XCI wieku, okazało się, że lwy bez języków używano częściej i że to godło na niebieskim tle używano też częściej. Więc wybrano takie godło za nowoczesne godło Dalmacji. Jeszcze jedna ciekawostka. Te lwy nazywamy lamparty, bo lew obrócony en face na jakimś godle to właśnie lampart. Więc jeżeli będziecie czytali takie literaturę może naukową i jeżeli tam będą mówili o lampartach, a na godle jest lew, to teraz macie informację, że ten lew obrócony en face, takiego lwa nazywamy lampart. Przedostatnie godło jest godło Istrii, koza z czerwonymi rogami i, czy mogę powiedzieć, nóżkami, kopytami na granatowym tle. Istria jest najmłodszą częścią Chorwacji, bo do składu Chorwacji weszła dopiero w XX wieku, na początku XX wieku. Do tego momentu należała do Włoch i to jest jeden z powodów, dlaczego ludzie tam częściej mówią włoskim i bardziej mówią włoskim niż może chorwackim, a nawet angielskim. Szczególnie tam w różnych wioskach. Oczywiście, że duże miasta jako Rijeka, Rovinj, Pula, Umag i tak dalej, tam będzie inaczej, ale może się stać tak, że na przykład pani w jakimś tam sklepie mówi tylko włoskim i koniec. Jeżeli nie znasz włoskiego, to będzie trudno. Ostatnie godło mamy godło Slawonii. Znowu mamy gwiazdę, czyli boginia Danica. <clears throat> I mamy dwie paski białe, srebrne, które mają symbolizować dwie rzeki, Drawa i Sawa. I pomiędzy mamy tutaj kunę, zwierzę. Jak to, że zjawiła się tutaj kuna? Kunę podano tutaj w tym godle, bo w Slawonii już w średniowieczu używano monetę, która nazywała się banski denar. I na tych pieniążkach była pokazana kuna. Te pieniążki wyglądały Tak. I to są właśnie najstarsze te pieniążki. Tutaj mamy kunę, którą pokazano tak w półbiegu. Krzyż, gwiazda, danica. Czyli mamy tutaj napisane, że to jest właśnie ten denar ili banovac. Banovac z okresu króla Władysława IV, czyli XIII wiek. Na drugiej stronie był też krzyż, gwiazdki, król, jego królewna, półksiężyc. I tak wyglądała nasz banski denar, czyli banovac. To godło Slawonii jest trochę wyjątkowym, bo to jest jedyne godło z tych wszystkich godeł chorwackich, które posiada dowód, powiedzmy, powstania, posiada dokument, który świadczy o tym, że król Władysław II Jagiellończyk nadał Slawonii oficjalny znak, więc to Władysław II nadał właśnie ten znak kuny i to godło.